Radio Parada dziewięćdziesiąt sześć F M.
Gościem Radia Parada jest pan Mirek z firmy Kaszkiet, która zajmuje się produkcją kaszkietów i czapek dla dzieci. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam.
Proszę powiedzieć, jak przebiega proces tworzenia czapki dla dzieci od pomysłu do finalnego produktu?
No wie pan, ja jako stary już fachowiec, bo to już robię to od czterdziestu lat prawie te rzeczy. Dawniej trzeba było być czeladnikiem, mistrzem, żeby w ogóle otworzyć zakład tego typu. Dzisiaj nie jest to konieczne już od pewnych lat, już pewno od osiemdziesiątych którychś lat. Także no, staramy się najlepsze tkaniny kupować. Chodzi głównie o bawełniane, bo dla, ja nie wyobrażam sobie, żeby dziecko zakładać jakiś materiał z poliestrem foliowy, bo to, to się w ogóle kompletnie nie nadaje do, do produkcji. No, ja staram się to tak w ten sposób robić. No i myślę, że klienci to doceniają. U mnie akurat.
Jakie materiały wybieracie do produkcji, by zapewnić bezpieczeństwo i komfort maluchów?
No to są przeważnie materiały prawie stuprocentowe bawełny, bo dzisiaj ciężko jest znaleźć taki materiał. Nawet w tych hurtowniach, wie pan, tutaj w gospodarzu i tak dalej, ale, ale przeważnie tak, to one tam prawdopodobnie coś tam jest, może troszeczkę poliestru, jakiejś wiskozy. Wiskoza to przecież też naturalny yy, składnik jest, nie? To jest sztuczne. Także, że tutaj mm, jak najbardziej to jest najważniejsze chyba. Przede wszystkim materiał dobry.
Czy stosujecie specjalne tkaniny o właściwościach antyalergicznych lub oddychających?
Ale no raczej tak, to ja się staram, bo to przeważnie robimy nawet takich ażurowych, gdzie są dziureczki, haftowane rzeczy, także one oddychają fajnie. Jest, jest przewiew w ogóle taka, taka czapka ma. Z polskich firm tu też bierzemy, z Łodzi przecież. To są takie niby tkaniny na koszulę, ale one są prawie czysto bawełniane. Jak coś mi się bardzo gniecie, to ja wiem, że to bawełna, prawda? <laughs> Jak się nie gniecie, to znaczy, że to się nie nadaje dla nas. Ja w ten sposób tu podchodzę do tego. Także.
Jakie technologie i maszyny wykorzystujecie podczas produkcji czapek?
Znaczy ja, no, no ja głównie, głównie to jest stębówka i overlock, także tutaj, tutaj cudów nie ma, nie? Takich bardziej skomplikowanych ja czapek nie robię. To są takie raczej proste, lekkie rzeczy, także głównie stębnówka i overlock, o, takie rzeczy.
W jaki sposób testujecie materiały pod kątem trwałości i odporności na codzienne użytkowanie?
I ja widzę, jak to klienci mówią i, i tego. Staram się też dopytywać, jak tam, jak sprzedają towar, ci klienci też, prawda, kupują, przecież wracają nieraz po ten towar. Mówi, mówią, że towar dobry, chwalą klienci. Mi się wydaje, że to jest najważniejsze, nie?
Jeśli to się nadaje do, do chodzenia, to jest dobre, nie? Mi się wydaje, że w ten sposób, bo oni chyba dzisiaj tak trudne są. Oni mówią, że to wszystko jest zatestowane, no ale te tkaniny mamy, taki mamy dostęp, jaki mamy w tej chwili.
Czy różnicujecie materiały czapek w zależności od pory roku? Jak to wygląda w praktyce?
Znaczy ja, ja głównie robię letni towar, prawda? Także mam przeważnie letnie rzeczy na, na lato. Dzianin taki ja nie robię, żadnych dzianinowych czapek, a jesienią trochę robię takich kaszkietów dla pań. To są głównie flausze i takie grubsze tkaniny już. Tutaj to, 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 to jest trochę inna tkanina, ona ma tam skład jakaś wełna z czymś tam, prawda, z poliestrem czy z wiskozą. Tak to wygląda. A głównie, głównie letnie rzeczy robimy.
Zapytam jeszcze o technikę. Na ile produkcja jest zautomatyzowana, a na ile ręczna?
No, czy to głównie maszynowo, ale ręcznie trochę też trzeba tam rzeczy zrobić, nieraz to trzeba podszyć. No, krojenie nieraz ręczne troszeczkę też jest. To jest taka trochę, u mnie też trochę manufaktura jest. Nie mówię, że nie, ale trochę rzeczy trzeba ręcznie wykonać. Kokardki trzeba zrobić to, no to są takie rzeczy, które trzeba wykonać ręcznie, bo się tego na maszynie nie da zrobić, prawda? No. A tak to głównie na maszynie to wszystko jest. To krojenie raczej też staram się jak to wszystko nożami takimi do krojenia, ale, ale ręcznie też jest roboty, także czasami tak to wygląda mniej więcej produkcja.
Jakie kryteria ekologiczne i jakościowe muszą spełniać materiały używane w waszych czapkach?
To mi trudno powiedzieć, wie pan, bo to ja, jak kupując towar nawet od, od tych, prawda, tych hinduskich, to przeważnie hinduskich, to są te hurtownie, no pytam o, o te, no ale oni też tak, wie pan, każdy ci powie skład, tylko gramatura, to, tamto i to jest, i to jest cała, cała taka filozofia tego. Także tutaj trudno mi jest powiedzieć, co dalej.
Jakie największe wyzwania napotykacie w procesie produkcji czapek dziecięcych?
Problemy mamy najbardziej z tym ze sprzedażą, w tej chwili, tak powiem. A chcielibyśmy tego, no czyli ja już tak dużo nie robię, ale no trochę to się kurczy. No nie wiem, dlaczego to się kurczy wszystko, czy jest za dużo tego towaru na rynku obcego, a mi się wydaje, że tak, to są takie śmieszne pieniądze, że, że to po prostu opłacalność spada, nie? I tak to się zastanawiać, czy to dalej robić. Tak powiem. Taka jest prawda. Czy to można pod to pytanie to podciągnąć, to nie wiem.
Czy konsultujecie się z ekspertami przy projektowaniu czapek?
Nie, ja, ja się nie konsultuję z ekspertami. Robię to od lat. Ludzie mój towar znają, wiedzą, co ja robię.
Mhm.
I że niepotrzebna mi jest ekspertyza, no bo co ja będę. Tu się nic nie przeskoczy. Staram się robić jak najlepszy towar. Też opinia klientów mnie interesuje oczywiście, ale wie pan, trochę to na tym rynku się już jest, także człowiek trochę już <laughs> zjadł, jak to mówią, zęby na tym, nie?
No, to wygląda.
Jakie są współczesne wymagania dotyczące dziecięcych czapek?
Współczesne wymagania. No to, to tak jak pan mówił, współcześnie, no to głównie chodzi o, o wzornictwo i, te, i, i materiał, żeby był jak najlepiej, najlepszej jakości. To, to jest najważniejsze chyba w tej produkcji. No i wykonanie oczywiście też. Wykonanie, bo jak ja troszeczkę na tym się znam, to jak patrzę nieraz na towar na rynku jakiś, to po prostu załamanie. Niektóre wykonanie jest, no dla mnie to po prostu nie do przyjęcia. Pewne rzeczy są. Tak to powiem.
Jak zadbać o tę jakość?
<laughs> No, to już trzeba będzie, trzeba, trzeba, mi się wydaje, że to praktyka, lata, lata pracy. I to, to chyba to jest najważniejsze, nie? Jak coś się umie, to się umie, a jak nie, to, to lepiej tego nie dotykać w ogóle. Gdyż to jest dużo producentów takich, no to tylko patrzą, żeby dużo zrobić, a jaka jakość, to tam nie bardzo interesuje. Też tak jest chyba. I dla mnie jest to najważniejsze. Żeby to było jakościowo w miarę. Bo tak to, to, to nie ma sensu, bo to klient to wyłapuje. Dzisiaj bardzo wybredni są klienci, naprawdę. Tak to wygląda.
Dobrze, czyli jakość najważniejsza w tym aspekcie.
Najważniejsze, tak. To jakość, no materiał oczywiście, tak jak mówiliśmy z początku, nie? Jakość tkaniny i tak dalej, to jest też podstawa.
Gościem Radia Parada był pan Mirek, właściciel firmy Kaszkiet, zajmującą się produkcją kaszkietów i czapek dla dzieci. Dziękuję za rozmowę.
Tak. Bardzo dziękuję też za rozmowę. Miłego dnia.
Radio Parada dziewięćdziesiąt sześć F M.